Nic dziwnego, że w dzisiejszym świecie wiele znaków zdaje się wskazywać na pojawienie się postaci antychrysta. Ale co, jeśli jeden z tych znaków jest bliższy przywództwu religijnemu, niż nam się wydaje? Ostatnie wydarzenia wywołały niemałą dyskusję. Na przykład sam papież wygłosił oświadczenia, które wielu kwestionuje. Czy postać tak szanowana w globalnej społeczności chrześcijańskiej może w rzeczywistości odgrywać rolę w zapoczątkowaniu czegoś znacznie mroczniejszego? Jak możemy naprawdę odróżnić wskazówki religijne od czegoś bardziej złowieszczego? A jeśli kluczowe postacie w Kościele prawdopodobnie prowadzą nas na manowce, jak powinniśmy zareagować? Kluczowe jest obiektywne przeanalizowanie tych obaw, a odpowiedź leży w zrozumieniu duchowych podstaw ich działań. Jeśli lubisz treści, które pomagają ci rozwijać się duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zacznijmy od początku. Kiedy przywódcy religijni zaczynają promować ideologie, które wydają się łączyć wszystkie wierzenia w jedno, ryzykują rozcieńczeniem prawdy i prowadzeniem swoich zwolenników ku zniszczeniu, jak wielu interpretuje biblijne nauki. Na przykład niedawne uwagi papieża na temat nieistotności rozróżniania jednej religii od drugiej wydają się wielu osobom niebezpiecznie sprzeczne z podstawowymi przekonaniami wyznawanymi przez chrześcijan od tysiącleci. Zgodnie z Ewangelią Mateusza 7:15 strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, lecz wewnątrz są drapieżnymi wilkami. To ostrzeżenie Jezusa służy jako wyraźne przypomnienie, aby zachować czujność wobec przywódców, którzy mogą przedstawiać się jako sprawiedliwi, ale szerzą idee sprzeczne z prawdami biblijnymi. Sugestia, że każda religia jest jedynie inną drogą do Boga, podważa fundamenty wielu wyznań, zwłaszcza chrześcijaństwa, które utrzymuje, że Jezus jest jedyną drogą do zbawienia. W klipie, który krąży po sieci, papież Franciszek bierze udział w dialogu międzywyznaniowym w Singapurze. Podczas tego wydarzenia wygłasza uderzające stwierdzenie: jeśli twierdzimy, że jedna religia jest lepsza od drugiej, doprowadzi nas to do zniszczenia. Stwierdzenie to wydaje się być bardziej zgodne ze światowym programem jedności niż z biblijnym przesłaniem prawdy i zbawienia.
Rodzi to poważne pytania. Czy może to być duch antychrysta wpływający nawet na najwyższe szczeble władzy religijnej? Biblia daje nam również inny kluczowy wgląd w 1 Jana 4:1, który zachęca wierzących do badania duchów, aby przekonać się, czy pochodzą od Boga. Wielu bowiem fałszywych proroków wyszło na świat. Kiedy przywódcy opowiadają się za jednością kosztem prawdy, musimy zadać sobie pytanie, czy wypowiadają słowa Boga, czy też słowa oszustwa. Stwierdzenia papieża Franciszka o tym, że wszystkie religie są jak różne języki, aby dotrzeć do Boga, rodzą poważne kwestie teologiczne. Pomysł ten, sugerujący, że każda ścieżka może prowadzić do tego samego boskiego celu, jest sprzeczny z głównymi naukami chrześcijańskimi. Kiedy papież zrównuje wszystkie religie jako równe środki dotarcia do Boga, wkracza na terytorium, które podważa istotę biblijnej prawdy. Jak powiedział sam Jezus w Ewangelii Jana 14:6: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Nie jest to tylko chrześcijańska perspektywa, ale fundamentalne twierdzenie, które definiuje chrześcijaństwo. Każda próba zrównania tego przesłania z innymi ścieżkami lub wierzeniami osłabia szczególny i wyłączny charakter zbawienia przez Chrystusa. To nie jest kwestia osobistej opinii, to kamień węgielny chrześcijańskiej doktryny. Stanowisko waszej świątobliwości jest bardziej zgodne z uniwersalistyczną perspektywą, która sugeruje, że wszystkie religie są ważnymi sposobami łączenia się z Bogiem. Jednakże, gdy spojrzeć na to przez pryzmat nauk biblijnych, ideologia ta wydaje się niebezpiecznie zacierać granice między prawdą a błędem. Czasami poruszanie się po świecie wypełnionym sprzecznymi wiadomościami może wydawać się przytłaczające, zwłaszcza gdy zacierają się granice między prawdą a oszustwem. W takich chwilach jasne zrozumienie tego, co naprawdę ma znaczenie, może zapewnić kierunek, którego desperacko potrzebujemy. To jest właśnie to, co oferuje sekret występów Jezus. Ścieżka do jasności i pokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest on dostępny za darmo w przypiętym komentarzu. Pobierz go teraz, zanim wydania znikną. Uniwersalizm odwołuje się do inkluzywności, ale pomija kluczowe rozróżnienie, jakie Biblia czyni między tymi, którzy podążają za Chrystusem, a tymi, którzy tego nie robią.
W Ewangelii Mateusza 7, 13, 14 Jezus wyraźnie ostrzega: wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i łatwa droga, która prowadzi do zguby, a tych, którzy przez nią wchodzą, jest wielu. Ta wąska ścieżka reprezentuje odrębną drogę, niezamienną z innymi i podkreśla konieczność podążania wyłącznie za Jezusem. Co więcej, uwagi papieża o tym, że wszyscy ludzie są synami i córkami Boga, choć mają dobre intencje, pomijają ważny biblijny niuans. Prawdą jest, że wszyscy ludzie są stworzeni na obraz Boga, jak stwierdzono w Księdze Rodzaju 1:27, ale status dzieci Bożych jest zarezerwowany dla tych, którzy weszli w relację z Nim przez Chrystusa. Jana 1:12 wyjaśnia to, stwierdzając: wszystkim zaś, którzy Go przyjęli i uwierzyli w imię Jego, dał prawo stać się dziećmi Bożymi. Ta relacja nie jest automatyczna. Wymaga wiary w Jezusa. Niebezpieczeństwo retoryki papieża polega na tym, że może ona sprowadzić wielu na manowce, sugerując, że wiara jest szerokim i zróżnicowanym spektrum, a nie wąską i konkretną prawdą. Sugestia, że wiele ścieżek może prowadzić do Boga, jest sprzeczna z jasnością zapewnianą przez Biblię, a jako przywódcy chrześcijańscy są odpowiedzialni za podtrzymywanie tych prawd, a nie narażanie ich na szwank w imię inkluzywności. Przekonanie, że wszystkie ścieżki prowadzą do Boga, jest nie tylko mylące, ale zasadniczo sprzeczne z przesłaniem głoszonym przez Jezusa. Dla wielu pocieszające jest myślenie, że bez względu na to, w co wierzysz, wszystko łączy się z boskością. Koncepcja ta jest jednak sprzeczna z tym, czego nauczał Chrystus w Ewangeliach. Pomysł, że Bóg znajduje się na szczycie góry, dostępnej z niezliczonych ścieżek, jest niebezpiecznym błędem, który odwraca ludzi od prawdy o zbawieniu. Sam Jezus w Ewangelii Łukasza 13:24 zachęcał: starajcie się wejść przez ciasne drzwi. Wielu bowiem, powiadam wam, będzie usiłowało wejść, a nie będą mogli. Droga do życia nie jest szeroka i tylko nieliczni ją znajdują. Nie chodzi tu o wybranie duchowej drogi według własnego uznania. Stawka jest wieczna. Przesłanie Chrystusa jest ekskluzywne, jak widać w Dziejach Apostolskich 4:12. I nie ma w nikim innym zbawienia, gdyż nie ma żadnego innego imienia pod niebem danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. Zbawienie można znaleźć tylko przez Jezusa.
Przesłanie papieża Franciszka o inkluzywności między religiami może brzmieć współczująco i otwarcie, ale w rzeczywistości zniekształca krytyczną prawdę chrześcijaństwa. Przekonanie, że wszystkie ścieżki prowadzą do Boga, jest bardziej zgodne z oszustwem fałszywych nauk niż z podstawowymi naukami Chrystusa. Jak ostrzega 2 Piotra 2:1, ale i fałszywi prorocy powstali wśród ludu, tak jak i wśród was będą fałszywi nauczyciele, którzy potajemnie wprowadzać będą zgubne herezje, zapierając się nawet mistrza, który ich kupił, sprowadzając na siebie szybką zgubę. Ci, którzy promują tę doktrynę, świadomie lub nie, uczestniczą w szerzeniu niebezpiecznych idei. Zastanawiając się nad prawdziwą drogą do zbawienia, warto poświęcić chwilę na zapoznanie się z naszym ekskluzywnym e-bookiem, który jest już dostępny. Nie przegap swojej szansy, aby zabezpieczyć swój egzemplarz. Zostało ich już tylko kilka. Jezus nie zniósł cierpienia i śmierci na krzyżu, aby stać się jedną z wielu opcji zbawienia. Jego misja była wyjątkowa – zapewnić ludzkości jedyną drogę do pojednania z Bogiem. W Ewangelii Marka 14:36 podczas modlitwy w Getsemane Jezus powiedział: Abba, Ojcze, dla Ciebie wszystko jest możliwe. Oddal ode mnie ten kielich. Jednak nie to, co ja chcę, ale to, co Ty chcesz. Jego poddanie się woli Bożej potwierdziło, że nie ma innego sposobu na zbawienie ludzkości. Kochanie ludzi różnych wyznań nie oznacza akceptowania ich przekonań jako równie ważnych dróg do Boga. Prawdziwa miłość to dzielenie się prawdą, nawet jeśli trudno ją usłyszeć. Ostatnie wypowiedzi papieża Franciszka budzą obawy nie tylko o drogę do Boga, ale także o samą naturę Ewangelii. Kiedy przywódcy religijni sugerują, że wiele dróg może prowadzić do tego samego Boga, podważają wyłączność ofiary Chrystusa i zbawienia, które On oferuje. Nie jest to tylko kwestia opinii, uderza to w sam rdzeń chrześcijańskiego nauczania. Przywódcy, którzy rozpowszechniają takie nauki, niezależnie od swoich wpływów, ryzykują, że poprowadzą ludzi nie ku zbawieniu, ale ku duchowemu niebezpieczeństwu. W drugiej liście do Tymoteusza 4:3-4 czytamy: Nadejdzie bowiem czas, gdy ludzie nie będą znosić zdrowej nauki. Zamiast tego, aby zaspokoić własne pragnienia, zgromadzą wokół siebie wielu nauczycieli, którzy będą mówić to, co ich swędzące uszy chcą usłyszeć. Odwrócą swe uszy od prawdy i zwrócą się ku mitom.
Jest to ostrzeżenie przed niebezpieczeństwami związanymi z fałszywymi naukami, które wydają się pocieszające, ale odbiegają od prawdziwego przesłania Ewangelii. Nauki, które zrównują wszystkie drogi do Boga, bezpośrednio sprzeciwiają się Ewangelii Chrystusa. Kwestia ta nie jest tylko teologiczna. Chodzi o przetrwanie prawdziwego przesłania zbawienia. Kiedy przywódcy tacy jak papież Franciszek promują inkluzywność zamiast prawdy, dostosowują się do szerszego programu, który przypomina działanie ducha antychrysta. Ruch ten dąży do stworzenia zjednoczonej, globalnej religii, w której wszystkie wierzenia są ważne, z wyjątkiem wyłącznych roszczeń chrześcijaństwa. Taki system jest bardziej zgodny z oszustwem niż z boską prawdą i otwiera drzwi dla wielu, którzy mogą zostać wprowadzeni w błąd. W 1 Jana 4:1 wzywa się wierzących, by te badali duchy, czy są z Boga, gdyż wielu fałszywych proroków wyszło na świat. Test ten ma kluczowe znaczenie dla rozeznania, czy nauczanie jest zgodne z prawdą Bożą, czy też służy innemu programowi. Inkluzywność, za którą opowiada się wasza świątobliwość, nie przechodzi tego testu, ponieważ naraża na szwank główne przesłanie Ewangelii, że Jezus Chrystus jest jedyną drogą do zbawienia. Ten ruch w kierunku religii jednego świata stwarza poważne ryzyko duchowe. Duch Antychrysta stara się zjednoczyć wszystkie wyznania pod sztandarem tolerancji, ale jego prawdziwym celem jest zmarginalizowanie i uciszenie tych, którzy twierdzą, że Jezus jest jedyną drogą. Jako chrześcijanie musimy pozostać niezłomni i trzymać się Ewangelii, tak jak została nam objawiona po raz pierwszy. W liście do Rzymian 16:17 Paweł napomina: strzeżcie się tych, którzy powodują podziały i stawiają na waszej drodze przeszkody sprzeczne z nauką, której się nauczyliście. Trzymajcie się od nich z daleka. Wezwanie do globalnej religii to coś więcej niż trend społeczny, to duchowe pole bitwy. Prawdziwi wierzący muszą oprzeć się pokusie rozwadniania Ewangelii w imię akceptacji. Jeśli to przesłanie rezonuje z tobą, poznaj prawdę Ewangelii dzięki naszemu bezpłatnemu e-bookowi. Zapasy są na wyczerpaniu, pobierz go już dziś, póki jest jeszcze dostępny. Mocne trzymanie się przesłania Chrystusa będzie coraz trudniejsze, ponieważ świat zmierza w kierunku religijnej inkluzywności, ale ma to kluczowe znaczenie dla zachowania wiary.
Kiedy przywódcy religijni zaczynają sugerować, że ścieżka do Boga jest szeroka lub że wiele dróg może prowadzić do zbawienia, ważne jest, aby zatrzymać się i ocenić, za kim naprawdę podążamy. Dla tych w Kościele katolickim, którzy mogą ślepo ufać przywództwu, jest to moment na refleksję. Szeroka droga, jak ostrzega Biblia, prowadzi do zniszczenia, a nauki o jednej światowej religii, rządzie lub walucie, koncepcje widoczne w Księdze Objawienia, służą jedynie przygotowaniu sceny dla panowania Antychrysta. Ten globalny system opisany w Objawieniu 13, 16, 17 mówi o czasach, w których ludzie będą zmuszeni do otrzymania znaku, aby móc angażować się w życie gospodarcze i społeczne. Jest to wyraźne przypomnienie kontroli, jaką ten system będzie sprawował nad ludzkością, wymagając lojalności wobec Antychrysta. Ale dla tych, którzy odrzucą ten system, konsekwencje będą poważne. Choć może się to wydawać zniechęcające, mamy dobrą wiadomość. Nie jesteś skazany na podążanie tą destrukcyjną ścieżką. Dziś możesz dokonać świadomego wyboru, by podążać za Chrystusem i być w prawdziwej relacji z Bogiem, niezależnie od zwodniczych nauk religijnych. Nie ma potrzeby obawiać się popadnięcia w oszustwo, ponieważ Jezus oferuje przebaczenie i dar Ducha Świętego, który cię poprowadzi. List do Rzymian 8:1 zapewnia nas. Nie ma więc już potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Dzięki Chrystusowi jesteś wolny od ciężaru grzechu i strachu przed wprowadzeniem w błąd przez fałszywe doktryny. Kluczem do wytrwania w tych czasach jest pozostanie zakorzenionym w prawdzie Ewangelii i pozwolenie Duchowi Świętemu na kierowanie twoimi krokami. List do Efezjan 6:11 zachęca wierzących do przywdziania całej zbroi Bożej, abyście mogli się ostać wobec zamysłów diabła. Zbroja ta obejmuje prawdę Słowa Bożego, która chroni przed uleganiem fałszywym naukom i oszustwom. Nie ma potrzeby wstydzić się swojej wiary, bez względu na to, jak kontrkulturowa może się ona wydawać. W rzeczywistości odważne opowiadanie się za prawdą Ewangelii jest świadectwem niezachwianego oddania Chrystusowi. Jako wierzący jesteśmy powołani do bycia światłem w ciemnym świecie, nie wstydząc się Ewangelii, ponieważ, jak mówi list do Rzymian 1:16, jest ona mocą Bożą ku zbawieniu dla każdego, kto wierzy.
W tych czasach niech Twoja wiara świeci jasno. Trzymaj się Chrystusa, trzymaj się Jego słowa i bądź czujny na otaczające Cię oszustwa. Twoja relacja z Bogiem jest bezpieczna w Chrystusie i żaden fałszywy nauczyciel ani zwodniczy system nie może Ci tego odebrać. Ważne jest, aby zrozumieć inny kluczowy element związany z tymi wydarzeniami – wpływ oszustwa na globalny krajobraz religijny i polityczny. Poza konsekwencjami duchowymi, połączenie religii z programami politycznymi może potencjalnie przekształcić społeczeństwo na dużą skalę, torując drogę systemom, które mogą wywierać presję na wierzących, aby poszli na kompromis w kwestii swojej wiary. Ta konwergencja nie jest nowa, ale w ostatnich czasach staje się coraz bardziej widoczna. Światowi przywódcy i organizacje często opowiadają się za jednością między narodami, ideologiami, a nawet wyznaniami. Z pozoru może się to wydawać nieszkodliwe, a nawet korzystne dla pokoju na świecie. Dla tych, którzy szukają jaśniejszego zrozumienia wyjątkowej roli Chrystusa w zbawieniu, ten e-book oferuje niezbędne wskazówki. Pobierz, póki pozostało jeszcze tylko kilka egzemplarzy. Jednak jako chrześcijanie jesteśmy wezwani do rozpoznania duchowych nurtów stojących za tymi ruchami. Objawienie 17:13 mówi o narodach, które będą miały jeden cel i oddadzą swoją moc i władzę bestii. Symbolizuje to przyszłość, w której globalne potęgi polityczne i religijne łączą siły, aby egzekwować pojedynczy, opresyjny system. Nie jest daleko idące, aby zobaczyć, jak taka globalna jedność może przejawiać się w czymś, co wydaje się sprawiedliwe, ale w rzeczywistości podważa wiarę biblijną. Połączenie ideologii religijnych w jedną światową religię może pozbawić Ewangelię jej wyjątkowości, redukując wiarę do zwykłego narzędzia konformizmu, a nie transformującej relacji z Chrystusem. List do Rzymian 12:2 ostrzega nas, abyśmy nie dostosowywali się do wzoru tego świata, przypominając wierzącym, aby pozostali odrębni i ugruntowani w prawdzie, nawet gdy presja wtopienia się w tłum jest przytłaczająca. W miarę jak świat coraz bardziej promuje tolerancję i inkluzywność, idee te mogą subtelnie wymagać od wierzących rezygnacji z przywiązania do wyłączności Chrystusa.
Presja ta może się nasilić, zwłaszcza gdy rządy i organizacje zaczną ustanawiać prawa dotyczące kwestii moralnych i religijnych. Przepisy, które mogą wydawać się popierać harmonię, mogą w rzeczywistości zmuszać wierzących do podejmowania decyzji sprzecznych z ich wiarą. Ale tutaj znajdujemy nadzieję. To nie jest bitwa, którą toczymy sami. Chrystus ostrzegł nas przed wyzwaniami związanymi z byciem Jego naśladowcami, ale obiecał również zwycięstwo tym, którzy wytrwają. W Ewangelii Mateusza 24:13 Jezus mówi: ale ten, kto wytrwa do końca, będzie zbawiony. Ta obietnica powinna zachęcać nas do wytrwałości, bez względu na to, jak kuszący lub wymagający może wydawać się globalny system. Jeśli ten post skłonił cię do refleksji i czujesz, że jest z tobą związany, nie zapomnij go polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam super dzięki. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. W czasach narastających zmian duchowych i politycznych chrześcijanie są wezwani do czujności. Musimy aktywnie wzmacniać naszą wiarę, zanurzać się w Słowie Bożym i być świadomymi subtelnych sposobów, w jakie wróg stara się nas zwieść. Pozostawanie w łączności z Chrystusem jest kluczem do wytrzymania tych nacisków i pozostania wiernym Ewangelii, bez względu na to, jak zmienia się świat wokół nas.